Sala weselna była jak z katalogu, wysmakowana, elegancka, przesycona zapachem białych róż i dyskretną muzyką kwartetu smyczkowego. Kryształowe żyrandole odbijały światło świec, tworząc ciepłą poświatę na marmurowej posadzce. Wszystko tego dnia miało być idealne, dla mojej siostry, Magiedy. Ja jednak, mimo uśmiechu przyklejonego do twarzy, czułam się jak intruz w spektaklu, który ktoś inny napisał i obsadził beze mnie. Przyjechałam sama. Nie po raz pierwszy. Wysiadłam z taksówki dokładnie o siedemnastej trzydzieści, w granatowej, prostej sukni, której krój był elegancki, ale powściągliwy. Włosy spięte w niski kok, delikatny makijaż. W ręce niewielka kopertówka, w środku jedynie klucze, telefon i milczenie. Gdy weszłam do środka, spojrzenia spadły na mnie jak drobny deszcz, niewinny, ale nieunikniony. Znajomi Magiedy, dalsza rodzina, niektórzy sąsiedzi. Mężczyźni zerkali i szybko odwracali wzrok, kobiety lustrowały mnie od stóp do głów, z czymś między ciekawością a dezaprobatą. Usiadłam przy stole numer dziewięć, najbliżej wyjścia na taras. Sama. I właśnie wtedy, gdy poprawiałam materiał sukni na kolanach, usłyszałam je. Trzy kobiety, ciotki pana młodego, siedzące przy stole obok. Nie mówiły głośno, ale też nie szeptały wystarczająco cicho. Taka niezależna, taka dumna, aż dziw, że żaden z nią nie wytrzymał. Może nie chciała. Albo nikt nie chciał jej kropka. Z taką miną? Kto by chciał? Śmiech był stłumiony, ale dla mnie brzmiał jak uderzenie otwartą dłonią w policzek. Nie odwróciłam się. Nie dałam im tej satysfakcji. Po prostu sięgnęłam po kieliszek wody, upiłam łyk, jakbym nie słyszała ani słowa. W środku jednak wszystko we mnie zamarło. Było coś w tych słowach, coś znajomego, powtarzalnego. Nie pierwszy raz oceniano mnie przez pryzmat mojej samotności. Przez to, że nie przyniosłam plus jeden, nie przyjechałam z narzeczonym, nie mam dzieci ani ślubu za sobą. Dla takich jak one, kobieta bez mężczyzny u boku jest tylko połową człowieka. Ale ja nigdy nie byłam połową. Magda wyglądała zjawiskowo. W białej sukni z jedwabiu, z włosami splecionymi w koronę, błyszczała jak porcelanowa lalka. Była szczęśliwa i zasługiwała na ten dzień. Obserwowałam ją z oddali, z cieniem uśmiechu. Przez chwilę zapomniałam o ciotkach, o słowach, o spojrzeniach. Do momentu, gdy orkiestra przestała grać. Najpierw sądziłam, że to przerwa między utworami. Ale potem usłyszałam inny dźwięk, niski, miękki, ledwie słyszalny pomruk silnika. Nie pasował do żadnego z samochodów gości, które widziałam wcześniej. Przeciągły, jednostajny dźwięk zatrzymującego się auta przed wejściem. Ktoś podniósł się z krzesła. Inni zaczęli wyglądać przez okna. Ja nie ruszyłam się z miejsca. Nie musiałam. Wiedziałam, kto to jest. Drzwi się otworzyły.
Przez chwilę nikt się nie poruszał. Potem odgłos kroków. Pewnych, rytmicznych, miarowych. Czerwony dywan na marmurze, echo w przestronnej sali. I on. Aleksander. Wszedł spokojnie, nie patrząc na nikogo. Jego wzrok od razu odnalazł mój. Nie uśmiechnął się szeroko. Tylko lekko uniósł kąciki ust, jakby mówił, już jestem. Cisza, która zapanowała w sali, była niemal nienaturalna. Nawet muzycy nie podnieśli na nowo smyczków. Nikt nie rozmawiał. Nikt się nie poruszał. Czas stanął. Podszedł do mnie. Zatrzymał się tuż przede mną. Spojrzenia ciotek z sąsiedniego stołu wrzynały się we mnie niczym sztylety, teraz już nie z pogardy, ale z niezrozumienia. Aleksander pochylił się lekko i delikatnie pocałował mnie w czoło. Jego dłoń odnalazła moją. I w tym geście, pozbawionym spektakularności, ale pełnym znaczenia, zawarł się cały mój świat. Cała historia, której nie znali. I która dopiero miała się zacząć opowiadać. W sali nadal panowała cisza, gdy Aleksander odsunął mi krzesło i usiadł obok, jakby robił to codziennie. Nikt nie znał jego nazwiska. Nikt nie wiedział, skąd się wziął. A ja nie zamierzałam wyjaśniać. Nie dziś. Bo właśnie w tej chwili coś, albo ktoś, miał wreszcie spojrzeć na mnie inaczej. Ale zanim to nastąpiło, musiało się wydarzyć coś, co zmieniło nie tylko spojrzenia, ale też całe nasze życie. Nie trzeba krzyczeć, by zranić. W moim życiu najcięższe rany nosiły ciszę jako narzędzie. Ciszę przy stole, gdy rozmowy milknęły, gdy tylko przekraczałam próg. Ciszę spojrzeń, które mówiły zbyt wiele. Ciszę między pytaniami, których nigdy mi nie żądano, bo odpowiedzi i tak uznano za niepotrzebne. Od dziecka byłam inna. Nie gorsza, po prostu nie taka, jakiej się spodziewano. Magda była córką spełnioną. Pomagała mamie w kuchni, pytała o rady w sprawie sukienek, plotkowała przez telefon z ciotkami. Potrafiła się dopasować. Zawsze uśmiechnięta, zawsze otwarta, zawsze w zgodzie z otoczeniem. Jej życie przypominało układankę, której każdy element pasował idealnie. Ja byłam osobnym obrazkiem. Już jako nastolatka wiedziałam, że nie chcę żyć cudzym scenariuszem. Wolałam książki od rozmów, niezależność od pochwał, przestrzeń od przywiązania. Kiedy koleżanki pisały listy do wyimaginowanych przyszłych mężów, ja pisałam plany na własną firmę. Ojciec, choć obecny, rzadko komentował moje wybory. Jego milczenie było wygodną zasłoną, ani aprobatą, ani sprzeciwem. Matka natomiast próbowała mnie przywrócić.
Mówiła z troską. Maja, kobieta powinna mieć kogoś, kto za nią stoi. Kto ją ochroni. Nie mówiłam, że sama potrafię być swoją tarczą. Bo wiedziałam, że nie uwierzy. Rodzina nigdy nie poznała żadnego z moich partnerów. Nie dlatego, że ich nie było, ale dlatego, że żadnego nie uważałam za wystarczająco dojrzałego, by dzielić z nim nie tylko czas, ale i przestrzeń mojego świata. Aż do Aleksandra. Poznaliśmy się w sposób niepozorny, w lobby jednej z warszawskich firm doradczych, gdzie oboje czekaliśmy na osobne spotkania. Zaczęło się od spojrzenia, potem od jednej wymienionej uwagi, a później od rozmowy, której nie chciało się kończyć. Aleksander był inny. Nie imponował słowami, lecz ich brakiem. Nie oceniał, słuchał. Nie próbował mnie naprawiać ani wprowadzać do systemu. Był obecny w sposób, który nie wymagał potwierdzeń. Gdy zaprosiłam go na ślub Magiedy, długo milczał. A potem powiedział tylko: Przyjadę, ale nie po to, by kogokolwiek przekonać. Tylko po to, by być przy tobie. Kropka. Zgodziłam się bez oczekiwań. Nie chciałam, by był tam trofeum, kontrargumentem wobec tych, którzy we mnie wątpili. Chciałam jedynie, by był świadkiem tego, co przez lata mnie definiowało, samotności w tłumie. W dzień wesela odebrał telefon późnym popołudniem. Mówił spokojnie. Spóźnię się. Zatrzymali mnie w Genewie. Ale zdążę. I wtedy nie wiedziałam jeszcze, jak bardzo jego obecność, choć tak cicha, zburzy wszystko, co ludzie myśleli, że wiedzą o mnie. Po jego pojawieniu się na sali, napięcie narastało z każdą minutą. Siedzieliśmy przy stole, nie wymieniając zbyt wielu słów. Wystarczyło spojrzenie. Ręka na dłoni. Delikatny uśmiech. Ale nie wszyscy potrafili zachować taką elegancję. Magda zbliżyła się z niepewnym uśmiechem. Choć szczęście dnia ślubu wciąż biło z jej twarzy, widziałam, jak w jej oczach pojawia się cień zaskoczenia. Maja, to twój partner? Skinęłam głową. Nie wiedziałam, że jesteście razem. Nie pytałaś. Nie było w tym wyrzutu. Tylko fakt. Magda nigdy nie próbowała poznać mojego życia poza tym, co było wygodne. Mama patrzyła z daleka. Miała minę, jakby coś w niej pękło, nie wiadomo, czy z zawodu, czy z ulgi. Może pierwszy raz musiała przemyśleć, że jej obraz mojej samotności był tylko domysłem. A może pierwszy raz poczuła, że mnie nie zna. Ciotki z sąsiedniego stołu już nie szeptały. Jadły w milczeniu. Ich spojrzenia pełne były czego? Zawstydzenia?
Zazdrości? Trudno powiedzieć. W każdym razie już nie śmiały się z mojej pozy. I wtedy właśnie pojawił się on, ojciec pana młodego. Wysoki, surowy, z reputacją człowieka, który mówi tylko to, co konieczne. Zbliżył się do naszego stołu i, z chłodnym uśmiechem, podał Aleksandrowi rękę. Miło widzieć, że Maja nie jest taka sama, jak się wydawało. Aleksander nie uniósł brwi. Nie spojrzał z wyższością. Uścisnął dłoń mężczyzny szacunkiem i odpowiedział spokojnie. Maja nigdy nie była taka, jak się wydawało. Trzeba tylko chcieć zobaczyć. W tym momencie cisza znów zawisła nad stołem. Tyle, że tym razem nie była opresyjna. Była oczyszczająca. Ale to był dopiero początek. Bo gdy opadły maski, niektórzy zaczęli zadawać pytania, nie ze złośliwości, lecz z ciekawości. A jedno z tych pytań dotyczyło przeszłości Aleksandra. Pytania, których odpowiedzi nie wszyscy chcieli usłyszeć. Niektórzy zaczęli domyślać się, kim naprawdę jest Aleksander. Ale nikt nie był przygotowany na prawdę, która miała wyjść na jaw, ani na to, co jego pojawienie się zmieni nie tylko w oczach innych, ale i w moim własnym życiu. Bo czasem jedno spojrzenie może obudzić przeszłość, którą staraliśmy się pogrzebać na zawsze. Z każdą kolejną minutą jego obecność zdawała się rosnąć. Nie przez słowa, bo wypowiadał ich niewiele. Nie przez gesty, bo były one dyskretne. Ale przez spokój, z którym istniał w miejscu, gdzie wszystko dotąd było zbudowane na ocenach, pozorach i powierzchownych konwenansach. Wnętrze sali weselnej zmieniło się. Już nie była tylko sceną celebracji czy miejscem gry pozorów. Stała się lustrem. I każdy, kto na nią patrzył, zmuszony był spojrzeć też na siebie. Patrzyli na mnie inaczej. Nie z zachwytem, z niepokojem. Jakby coś, co dotąd było łatwe do zaszufladkowania, wymknęło się spod kontroli. Bo jak wytłumaczyć fakt, że ta sama Maja, samotna i ponoć zbyt ambitna, właśnie siedzi przy stole z mężczyzną, którego obecność wywołuje więcej pytań niż słów? Nie minęła godzina, gdy pierwsze pytania zaczęły krążyć między stołami jak cienie. Skąd się znają? Czym się zajmuje? Dlaczego nikt go nigdy wcześniej nie widział? Były osoby, które nie potrafiły znieść tej niewiedzy. Ciotki, które wcześniej szeptały złośliwie, teraz nachylały się do siebie, tym razem szeptem pełnym niepokoju. Magda, próbując zachować pogodę ducha panny młodej, krążyła między gośćmi, ale jej spojrzenie co chwila wracało do naszego stołu. A potem nadszedł moment, którego nie dało się przewidzieć. Ojciec pana młodego, pan Roman Zieliński, człowiek o twardych rysach i jeszcze twardszym języku, który dotąd wypowiadał się o mnie wyłącznie poprzez zgryźliwe komentarze, podszedł ponownie. Tym razem z kieliszkiem szampana w ręce i uśmiechem, którego nie potrafiłam zinterpretować. Aleksander, tak? Zapytał, zerkając z ukosa. Nazwisko?
Aleksander spojrzał na mnie. A potem na niego. Krawiec. Zapanowała cisza. Dłuższa niż potrzeba. Wiedziałam, co to nazwisko znaczy. Ale nikt poza mną nie znał jego pełnego znaczenia. Pan Zieliński zmrużył oczy. Było jasne, że coś w nim drgnęło. A potem, jakby coś sobie przypomniał, zmienił ton. Nie wiedziałem, że pańska rodzina wróciła do Polski. Aleksander tylko skinął głową. Zamiast tłumaczyć, zapadł w milczenie. A cisza, która powstała, była cięższa niż jakakolwiek odpowiedź. Bo prawda była taka, Aleksander był synem człowieka, który w latach dziewięćdziesiątych był jednym z największych inwestorów prywatnych w Europie Środkowej. Człowieka, którego nazwisko budziło respekt i lęk, ale który zniknął z życia publicznego po serii niejasnych wydarzeń gospodarczych. Zniknął i zabrał ze sobą wszystko – pieniądze, reputację, nazwisko. Aleksander, jako jedyny spadkobierca, wychował się z dala od tego świata. W ciszy. W cieniu. I przez lata budował siebie na nowo, poza kontekstem nazwiska, bez ułatwień, bez etykiet. Wiedziałam o tym. Ale nikt inny nie wiedział. A teraz jego obecność budziła lęk. Nie tylko dlatego, że był inny. Ale dlatego, że przypominał o tym, co miało być zapomniane. Po chwili pan Zieliński odszedł, udając, że to była zwykła rozmowa. Ale sala już nie była taka sama. Spojrzenia znowu zaczęły się mnożyć, ale tym razem skierowane były na Aleksandra, jakby każdy próbował zrekonstruować w głowie historię, którą ledwo zarysował. A ja siedziałam w centrum tego wszystkiego, spokojna, lecz czujna. I wtedy wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Podczas pierwszego tańca nowożeńców Magda poprosiła mnie, bym na chwilę wyszła z nią na balkon. Zostawiłam Aleksandra przy stole i poszłam za nią. Na zewnątrz chłodne powietrze niosło zapach jesieni. Dlaczego nic nie mówiłaś? Zapytała. Jej głos nie był oskarżycielski. Był zraniony. Bo nigdy nie pytałaś. Nie chciałam cię oceniać. Spojrzałam jej w oczy. Po raz pierwszy od bardzo dawna poczułam, że mówi prawdę. Może rzeczywiście nie chciała oceniać. Może po prostu nigdy nie próbowała zrozumieć. Ale zanim mogłyśmy kontynuować rozmowę, rozległ się dźwięk telefonu. Mój. Na ekranie numer nieznany. Zignorowałam go. Ale nie dało mi to spokoju. Po kilku minutach otrzymałam wiadomość. Krótka.
Jedno zdanie. Znasz go, ale nie wiesz wszystkiego. Kropka. Serce zabiło mi mocniej. Spojrzałam przez okno do wnętrza sali. Aleksander siedział spokojnie. Uśmiechał się lekko do starszej pani, która opowiadała mu coś przy stole. Był całkowicie spokojny. A jednak coś zaczęło we mnie pękać. Może to był przypadek. Może prowokacja. A może początek czegoś, czego nie potrafiłam jeszcze nazwać. Ale jedno było pewne. Nie tylko ja nosiłam w sobie tajemnicę. Wróciłam na salę z uśmiechem, ale coś we mnie już drżało. Wiedziałam, że ta historia dopiero się zaczyna. I że przeszłość, którą Aleksander tak skrupulatnie chronił, właśnie zaczęła wracać. Ale pytanie, które nie dawało mi spokoju, brzmiało nie, kim on jest? Lecz, co przede mną ukrył? Wróciłam do sali weselnej z wymuszonym uśmiechem. Przez całe życie uczyłam się, jak panować nad emocjami, jak je wygładzać, układać w równe rzędy, jak porcelanę w kredensie, by nic nie wystawało, nie chybotało, nie drażniło. Ale tamtego wieczoru coś zaczęło się chwiać. Wiadomość, którą otrzymałam na balkonie, była jak ledwie słyszalny zgrzyt w mechanizmie zegara. Na pierwszy rzut oka drobnostka. Ale z czasem potrafi rozsadzić całą konstrukcję. Znasz go, ale nie wiesz wszystkiego. Nie było podpisu. Żadnego numeru, który mogłabym przypisać konkretnemu nazwisku. Jedno zdanie. Precyzyjne jak ostrze. Usiadłam na swoim miejscu. Aleksander spojrzał na mnie z troską. Wszystko w porządku? Skinęłam głową. Uśmiechnęłam się. To był odruch. On również się uśmiechnął, tym swoim spokojnym, dyskretnym uśmiechem, który zawsze działał jak balsam. Ale dziś nie koił. Dziś budził pytania. Po kilku minutach udałam się do toalety. Zamknęłam się w kabinie. Wyjęłam telefon. Zaczęłam przeszukiwać aplikacje, wiadomości, historię połączeń. Bez skutku. Numer nie pojawił się nigdzie. Jakby nie istniał. Mimo to coś nie dawało mi spokoju. Znałam Aleksandra od dwóch lat. Nasz związek nie był spektakularny, ale był głęboki. Prawdziwy. Albo, tak myślałam. Ale im dłużej analizowałam nasze rozmowy, spotkania, wspólne podróże, tym więcej drobnych luk zaczynało się wyłaniać. Jego unikanie tematów rodzinnych. Jego milczenie o dzieciństwie. Brak jakichkolwiek śladów przeszłości w mediach społecznościowych. Było w tym coś nienaturalnie czystego. A przecież każdy z nas nosi jakieś zadrapania. Gdy wróciłam, Magda już tańczyła z mężem. Mama rozmawiała z sąsiadką. Aleksander siedział samotnie, rozglądając się, jakby czegoś szukał. Usiadłam.
O czym myślisz? Zapytał łagodnie. Spojrzałam mu w oczy. I nagle przestałam udawać. Dostałam dziś wiadomość. O tobie. Kropka. Nie zareagował gwałtownie. Przechylił lekko głowę. Jaką? Że cię znam, ale nie wiem wszystkiego. Kropka. Nie zaprzeczył. Ale też nie potwierdził. Po prostu patrzył. Po chwili powiedział. Każdy z nas ma rzeczy, których nie mówi od razu. Ale ja nigdy nie kłamałem. To nie odpowiedź. To fakt. Jego głos był spokojny. Zbyt spokojny. Jakby trenował tę rozmowę w głowie setki razy. Milczeliśmy. Wreszcie wstał. Podał mi rękę. Chodź. Czas naprawdę. Wyszliśmy tylnym wyjściem. Przeszliśmy przez ogród, aż dotarliśmy do starej oranżerii. Stała zamknięta, ale drzwi ustąpiły pod jego dłonią bez oporu. W środku pachniało kurzem, liśćmi i wilgocią. Usiedliśmy na kamiennej ławie. Mój ojciec, zaczął, był człowiekiem, którego wszyscy bali się znać, ale każdy chciał z nim współpracować. W latach dziewięćdziesiątych prowadził jedną z największych firm doradczych w Europie Środkowej. Uczył mnie, że pieniądze są jak broń, niebezpieczne tylko wtedy, gdy trafiają w niepowołane ręce. Słuchałam, nie przerywając. Ale on też był niepowołaną ręką. Zbudował imperium na półprawdach, cieniach, układach. Kiedy wszystko zaczęło się sypać, zabrał mnie i moją matkę do Genewy. Tam zniknął. Dosłownie. Pewnego dnia wyszedł i nie wrócił. Spojrzał na mnie. Jego oczy były suche, ale głos, jakby bardziej kruchy. Miałem siedemnaście lat. Od tamtej pory postanowiłem, że nigdy nie będę jego odbiciem. Zmieniłem nazwisko. Zacząłem od zera. Ale nie da się całkiem uciec od własnego pochodzenia. Cisza zapadła między nami. Gęsta, ale już nie oskarżycielska. Nie mówiłem ci, bo nie chciałem, byś widziała mnie jego oczami. Ile osób wie? Dwie. Ty jesteś trzecią. Poczułam, że coś ciężkiego we mnie opada. Jak kurz, który przez lata unosił się w powietrzu, ale dziś znalazł miejsce, by osiąść. Ale zanim zdołałam odpowiedzieć, usłyszeliśmy dźwięk. Nieznaczny. Skrzypienie drzwi. Oboje odwróciliśmy się gwałtownie. W cieniu, za szybą oranżerii, ktoś stał. Obserwował. Nie ruszał się. Kiedy podeszliśmy bliżej, nikogo już tam nie było. Ale na szybie, z zewnętrznej strony, ktoś palcem zostawił ślad. Jedno słowo. Kłamstwo. Spojrzeliśmy po sobie.
Ale to nie ja zbladłam jako pierwsza. To Aleksander. Jego twarz, zawsze spokojna, teraz wyglądała, jakby zobaczył ducha. A ja zrozumiałam, że prawda, którą właśnie usłyszałam, może być tylko pierwszą warstwą czegoś znacznie większego. Nie wiedziałam jeszcze, kto to napisał. Ani dlaczego. Ale wiedziałam jedno. Jeśli Aleksander naprawdę nie kłamał, to ktoś bardzo chce, żebym w to nie uwierzyła. Tamtej nocy nie zmrużyłam oka. Nie wróciliśmy już do sali weselnej. Po incydencie w oranżerii, po tym jednym słowie na zaparowanej szybie, które rozdarło ciszę bardziej niż jakikolwiek krzyk, Aleksander zaproponował, byśmy pojechali. Nie tłumaczył się. Nie pytał, czy chce. Tylko otworzył drzwi samochodu i poczekał. Pojechaliśmy do hotelu pod miastem. Tam, gdzie wcześniej zarezerwował pokój tylko dla siebie. Wchodząc do środka, nie powiedzieliśmy ani słowa. On usiadł przy oknie, patrząc na czarne niebo, ja na skraju łóżka, próbując zrozumieć, co było prawdą, a co kreacją. W głowie wciąż powtarzałam to jedno słowo. Kłamstwo? Nie znałam pisma. Nie wiedziałam, kto mógł to napisać. Ale wiedziałam, że nie był to przypadek. Ktoś śledził nas. Obserwował. I wiedział więcej, niż chciał pokazać. Ale dlaczego? Dlaczego teraz? Dlaczego w ten sposób? Rano Aleksander zniknął. Nie obudził mnie. Nie zostawił wiadomości. Jego rzeczy były nietknięte, jakby nigdy tu nie spał. Nie spanikowałam. Jeszcze nie. Zeszłam do recepcji. Zapytałam, czy wyszedł. Wyszedł około szóstej. Bez śniadania. Sam kropka. Wróciłam do pokoju. Czułam się, jakby rzeczywistość zaczęła się rozsuwać pod ciężarem własnych znaczeń. Przeszłam przez wczorajszy wieczór raz jeszcze. Obrazy, twarze, słowa, spojrzenia. Wszystko układało się w niestabilną układankę. W końcu postanowiłam, muszę wiedzieć więcej. Nie tylko o nim, o nas. O tym, co ukrył i dlaczego. Zadzwoniłam do jedynej osoby, która mogła mi pomóc. Do Anny, prawniczki, z którą współpracowałam przy jednym z projektów. Kobiety precyzyjnej, dyskretnej, z kontaktami tam, gdzie inni mają zamknięte drzwi. Spotkałyśmy się tego samego popołudnia w małej kawiarni w Śródmieściu. Szukasz informacji czy potwierdzenia?
Zapytała, nie otwierając jeszcze laptopa. Szukam prawdy. Nie musiałam nic więcej tłumaczyć. Nazwisko Krawiec, to, którego Aleksander używał, rzeczywiście istniało w bazach. Ale jego prawdziwa tożsamość, ukryta pod warstwami zmian nazwisk, fundacji zagranicznych i transferów majątkowych, była znacznie bardziej złożona. Jego ojciec nie zniknął. Został zatrzymany w Szwajcarii. Oskarżony o pranie pieniędzy, udział w międzynarodowej siatce finansowej. Proces toczył się przy zamkniętych drzwiach. Aleksander miał siedemnaście lat. W chwili aresztowania ojca był nieletni, ale przesłuchiwany. W notatkach policyjnych z tamtego okresu znalazło się jedno zdanie, które zamroziło mi krew w żyłach. Syn nie tylko wiedział o praktykach ojca, w pewnym momencie pomagał w ich kamuflowaniu. Zamarłam. Nie wierzyłam. Ale przecież sama słyszałam, nigdy nie kłamałem. On nie zaprzeczył, że czegoś nie powiedział. Ale nie zaprzeczył też, że coś ukrył. Zadzwonił wieczorem. Musimy porozmawiać. Zgoda. Ale tym razem bez półsłówek. Spotkaliśmy się w miejscu neutralnym. W bibliotece uniwersyteckiej, na dachu. Tam, gdzie kiedyś czytaliśmy wspólnie książki, gdzie milczenie miało wartość, a nie ciężar. Był inny. Spokojny, ale nieobecny. Jakby już podjął decyzję, której nie zamierzał konsultować. To, co przeczytałaś, to część prawdy. Pomagałem ojcu. Przez chwilę. Bo chciałem, żeby mnie widział. Żeby mnie szanował. Ale potem? Potem zrozumiałem, że jego świat to nie moje miejsce. I uciekłem. Ale nawet ucieczka nie wymazuje krwi. Milczeliśmy długo. Wreszcie powiedział. Dlatego nigdy cię nie poprosiłem, byś przedstawiła mnie rodzinie. Nie prosiłem o miejsce w twoim życiu. Bo wiedziałem, że moja przeszłość nie pasuje do twojej przyszłości. Moja przyszłość nie potrzebuje perfekcji. Potrzebuje prawdy. Spojrzał na mnie. I po raz pierwszy od dwóch lat zapłakał. Niespektakularnie. Bez dramatyzmu. Jedna łza. Jak podpis pod nieodwracalną decyzją. Muszę zniknąć. Nie dla siebie. Dla ciebie. Żeby nikt nigdy nie mógł cię skrzywdzić przez to, kim jestem. Chciałam protestować. Zatrzymać go, ale nie zrobiłam tego. Bo zrozumiałam, czasem największym aktem miłości jest odejście. Dziś, gdy mijam miejsca, w których byliśmy razem, nie czuję żalu. Czuję odpowiedzialność. I siłę. Bo przeszłam przez coś, co mnie rozebrało z iluzji. I zostawiło mnie czystą.
Ludzie nadal pytają. Co się z nim stało? Kim był naprawdę? Odpowiadam. Był tym, który nauczył mnie, że prawda boli, ale daje wolność. A wolność to wybór. Kilka dni temu, pod moimi drzwiami, znalazłam kopertę. Bez nadawcy. Bez znaczka. W środku jedno zdjęcie. Ja i Aleksander. Uśmiechnięci. Zrobione ukradkiem. Z tyłu zdjęcia jedno zdanie. Tym samym charakterem pisma, co na szybie w oranżerii. To jeszcze nie koniec.